Jest. Jak jest?
Jest ciemno.
Co to znaczy ciemno?
To znaczy, że nie ma światła i że nic się od niczego nie odbija.
I dlatego nie wiem, jak jest, tak?
Ja też nie wiem.
Aha. A jak jest jeszcze? Jak jest?
Co?
Co, co?
Nie słyszę, jest cicho.
Co to znaczy, że jest cicho?
To znaczy, że nie ma dźwięku, że nic się od niczego nie odbija.
Się nic nie odbija. No ale dlaczego?
Na razie nie wiem.
A jak jeszcze jest?
Jeszcze nie ma dotyku.
Co to znaczy?
Że nie ma niczego, co można poczuć.
Bo nic się od niczego nie odbija?
Chyba tak, ale nie wiem na pewno.
No dobrze. A jakoś jeszcze jest?
Jest ciepło.
Co to znaczy ciepło?
To znaczy, że czujesz.
Ale dłoń powiedziała, że nie można jeszcze niczego poczuć.
No tak, ale twoja skóra otacza się ciasno i czujesz, że jest ci dobrze. No, no, no dobra, sam jeszcze tego nie rozumiem.
A ja na przykład, no nie czuję.
A spróbuj się poruszyć.
Nie mogę, coś tu jest.
A widzisz, to dotyk.
Oho, a to co? Ucho, słyszysz?
Co? Nic nie słyszę.
Coś stuka.
Niemożliwe, nic się nie odbija, nic nie stuka.
Stuka.
Co to stuka?
To ja.
Co za ja?
Twoje serce.
Co to jest serce?
Nie wiem.
A dlaczego stukasz?
Nie wiem.
Gdzie jesteś, serce? Nie czuję cię.
A ja cię nie słyszę.
No a ja cię nie widzę.
A ja cię czuję, widzę i słyszę. Ty jesteś serce.
A ja ci trochę nie wierzę. Skąd mam mieć pewność, że to ty stukasz?
A stukało coś wcześniej?
Ym, no nie.
Właśnie, czyli że to ja, bo odkąd przyszedłem, to stuka, prawda?
No dobra, ale po co tak w ogóle przyszedłeś?
Nie wiem, tak jakoś chciałem być z wami.
Co się dzieje?
Trzęsie!
Co to znaczy, że trzęsie?
Wszystko się od wszystkiego odbija.
To ja teraz widzę?
Nie!
A słyszę?
Nie.
No ale odbija się teraz. Czujecie coś?
Tak, trzęsie!
Chciałbym wiedzieć, co to znaczy. To tak się widzi, słyszy i czuje? Że trzęsie? To ja tak nie chcę.
Nie, to nie może być tak, bo to nie jest przyjemne. Ja też tak nie chcę.
Słyszycie?
Co?
Coś stuka.
To ja, przepraszam, boję się!
Ja też się boję.
Co to jest?
Gdzie?
Nie widzicie?
Nie.
To kolor, widzę kolor.
Co to jest kolor?
Kolor to taki, taki czerwony.
Czujecie?
Tak, co to jest?
Zimno.
Gdzie jestem?
Dobre pytanie.
Boję się, o matko! Kto to? Kto mnie dotyka? Dlaczego tu tyle wszystkiego? O, cześć mamo. Ty jesteś moją mamą, prawda? Ciekawe skąd ja to wiem. Nikt mi tego nie powiedział. Mamo, nie rozumiem. Po co tu tyle wszystkiego? O, a co to? Ciepłe, pyszne. Aha, to twoje mleko. Ciekawe, skąd ja to wiem?
Widzisz? To mamusia, jak była małą dziewczynką, biegała za piłką z chłopakami.
A gdzie ja wtedy byłem?
Kochanie, ja byłam wtedy taka mała jak ty.
No ale gdzie ja wtedy byłem?
No, nie było cię wtedy.
Mamo, no ale potem gdzie ja byłem?
No tak, byłeś pomysłem mamusi i tatusia. Chcieliśmy cię mieć, no i dostaliśmy w prezencie.
Od kogo?
Od świata.
To byłem na świecie i on mnie wam dał? Tak?
No, włożył mi ciebie do brzuszka.
I co? Nie mogliście mnie znaleźć? Szukaliście i nie mogliście?
No wiesz, bo miałeś tam trochę posiedzieć, tak na przechowanie.
Mm, a gdzie jest tatuś?
Tatuś poszedł daleko, daleko.
A po co? Poszukać braciszka?
Tak, kochanie, poszedł poszukać braciszka.
A kiedy wróci?
No, jak znajdzie, to wróci.
Zakochałem się. Jezu. Pierwszy raz w życiu. Dłonie mi się pocą, w uszach szumi. Wszędzie widzę tylko ją.
Mikołaj, nie podoba mi się to.
Kto to powiedział?
No jak to kto? To ja.
Co za ja?
Twoje serce.
No ładnie. Od tej miłości chyba dostaję jakiegoś świra. Słyszę jakieś głosy.
Ależ ty jesteś miły. Ja tu haruję dla ciebie dzień i noc, a nawet odezwać się nie mogę. Jestem twoje serce, słyszysz? Twoje serce!
Cześć, co tutaj jest grane?
Mikuś myśli, że ma świra.
A czemu?
Bo widzisz, rozmawia ze mną.
A co w tym takiego dziwnego?
Oho. A to kto?
No wiesz, nie żartuj.
Widzisz? On nas nie pamięta.
Cześć wam. A nie mówiłem, żeby nie zostawiać go samego, bo się chłopak pogubi.
Patrzcie, jaki z niego wyrósł niewdzięcznik. Nic nie pamięta i gadać z nami nie chce.
Do diabła! Kim wy jesteście? Skąd się wzięliście?
Patrzcie go, jaki mądrala. Skąd się wzięliśmy? A ty skąd się wziąłeś?
Ja? No, się urodziłem.
A wcześniej?
Wcześniej zostałem poczęty.
A wcześniej?
Wcześniej? Wcześniej mnie nie było.
Więc wyobraź sobie, że nas też nie było.
Nas? To znaczy kogo?
On jest beznadziejny. Słuchaj, serce, od jakiegoś czasu dziwnie widzę i nie wiem, o co tu chodzi. Może mi coś poradzisz?
Nie wiem, może widzisz czarne, czy jak?
Nie, mam jakby stop klatkę. Ciągle widzę jakąś dziewczynę i nic się nie rusza, a ta dziewczyna ma na imię Kasia.
To chyba już wiem, o co chodzi. Bo widzisz, Mikołaj się zakochał. Ja też odczuwam jakieś tam zmiany.
Czy wy siedzicie w mojej głowie?
Tak.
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 No to wynoście się stamtąd! Wynoście się! No już!
Sam tego chciałeś.
Co się stało? Dlaczego jest tak cicho? Dlaczego jest tak ciemno? Boże, ja nic nie czuję. Co to znaczy?
Jest ciemno.
Jest cicho. Jest smutno.
Jest zimno.
O, tu są jakieś drzwi. Może sprawdzę, co jest za nimi.
Ciekawe, co on znajdzie za tymi drzwiami.
Tu, tu nic nie ma.
Już nie wytrzymam.
Poczekaj, wytrzymaj jeszcze chwilę bez ruchu. Ale zabawa, co?
Ja, ja naprawdę nie mogę.
Jeszcze trochę.
Uff, już biję.
Już dobrze, już dobrze. Ale co to było?
Ale mamo, dlaczego za każdym razem jak do mnie dzwonisz, to masz pretensje?
Bo dzwonisz za rzadko, zapomniałeś o mnie.
Właśnie skończyłem jeść śniadanie i miałem dzwonić.
Dobrze, dobrze, no co u ciebie?
Nic, praca, czasu nie ma.
Może przyjedziecie z Kasią na obiad, zrobiłabym zrazy.
Ale kiedy, mamo, kiedy?
No jak zwykle nie masz kiedy. I zrobię pomidorówkę z ryżem, przecież uwielbiasz moją pomidorówkę.
Tak, mamo, uwielbiam, ale dobrze wiesz, że niedługo jedziemy na wycieczkę.
No tak, wiem, wiem, tak bym chciała, żebyście za rok tam pojechali, we trójkę. Kasia, ty i jeszcze taki malutki ktoś.
No chyba już przerabialiśmy ten temat, tak?
Mikołaj, zmądrzyj ty wreszcie, ja cię proszę. No ile ty masz lat? Ile ty chcesz jeszcze żyć w taki sposób? Już od dawna powinniście mieć dziecko.
Dobra, mamo, ja się spieszę do pracy, na razie, pa.
Tylko załóż szalik, dziś bardzo wieje.
Tak, wiem, mamo, na razie, pa.
No dobra, papa.
No, co jest?
Jestem... Mm, jestem w ciąży.
O, cholera.
Ale tylko tyle masz do powiedzenia?
Przecież brałaś tabletki.
Ale raz wzięłam za późno. Mikołaj, to się zdarza. Będzie dobrze, zobaczysz.
Ale ja nie chcę tego dziecka, nie jestem na to gotowy, jeszcze nie teraz. Rozumiesz?
Ale już na to za późno. Tak bardzo chciałam mieć dziecko. Czemu się nie cieszysz?
Nie cieszę się i tyle. Nie chcę tego dziecka.
Jesteś jak twój ojciec.
Ani słowa o moim ojcu.
Jesteś taki jak on. No, teraz spakuj się i wyjedź jak on. Dam sobie radę bez ciebie.
Dobra.
Coś ty zrobił. Jesteś skończonym gówniarzem, wiesz?
Zamknij się.
Jesteś nawet gorszy od swojego ojca.
Stul pysk.
No, no, tylko nie tym tonem.
Dajcie mu spokój, co my możemy.
No wiesz, możemy się wycofać, jak kiedyś, pamiętacie?
No i co? Rąbnie na ziemię i będzie leżał. No, no i co?
No cóż, ja nie mam najmniejszego zamiaru mu pomagać.
Nie pozwalam ci, otwórz się.
O, patrzcie, jeszcze podskakuje. No, w tej sytuacji chyba rzeczywiście nic nie zdziałamy.
Hmm. A pamiętacie, jak pierwszy raz zobaczył tę swoją Kasię?
Jak ją usłyszał?
Dotknął.
Dajcie wy mi wszyscy święty spokój.
Aha, spokoju mu się zachciewa. Ty lepiej posłuchaj tego!
Co to?
Kto to mówi?
Kto to mówi?
Kim ty jesteś?
Nie wiem, to ja.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, może ty mi powiesz.
Czy tam jest ciemno?
Co to znaczy ciemno?
To znaczy, że nie ma światła, że nic się od niczego nie odbija.
Tak, jest ciemno.
I pewnie jest cicho.
Co to znaczy cicho?
To znaczy, że nie ma dźwięku, że nic się od niczego nie odbija.
Tak, jest cicho i ciemno. Czy to dobrze?
Nie wiem. Czy ty... Czy ty jesteś moim dzieckiem?
Nie wiem, a jestem?
Nie jest.
To kim jest?
Taka moja tania sztuczka, ale zawsze skutkuje.
Czy to wyrzuty sumienia?
Oho, może jeszcze nie jest za późno.
Kasia, jesteś tam?
Jestem.
I co będzie?
Z czym?
No z nami.
Z kim z nami?
Ze mną, z tobą, no i... i z nim.
To ty mi powiedz co.
Mogę przyjechać?
Tak.
Kocham was.
Jest. Jak jest?
Jest dobrze. Już jest wszystko dobrze.
Tato, a gdzie ja byłem, jak mnie nie było?
Wiesz co, znalazłem cię w świecie i przyniosłem do brzuszka twojej mamusi.
A wcześniej?
To ja teraz mrugnę.